Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj króciutko informacyjnie. Mianowicie w poniedziałek wylatuję do Polski. Zostałem zaproszony przez firmę Acer na prezentację ich produktów i przy okazji jeszcze będą również tam warsztaty z Tomaszem Knapikiem. Poznaj siłę swojego głosu, także będzie na pewno ciekawie. Postaram się zrobić relację jakąś dla Was tutaj z tego spotkanka i wrzucić później na YouTube'a. Natomiast nie o tym dzisiejszy film. Tak naprawdę nie będę dostępny przez przyszły tydzień cały, dlatego też konkursy, które były przeprowadzane, jeden na forum ze zdobywaniem punktów, a drugi tutaj na moim kanale YouTube z rozdaniem tego powerbanku, będą przesunięte, znaczy nie tyle konkursy, co ogłoszenie wyników będzie przesunięte na datę po 1 grudnia. Po prostu nie będę w stanie tego dla Was wcześniej zrobić, także miejcie to na uwadze i nie chciałbym, żeby ktoś był później zdziwiony, że wyniki miały być ogłoszone w przyszłym tygodniu, a nie będą. Dodatkowo żadne filmiki również się nie pojawią na moim kanale, także bądźcie również tego świadomi, nie jestem w stanie teraz czegoś nagrać na zapas, nie mam czasu, także będzie krótka przerwa, ale miejmy nadzieję, że po powrocie wrócimy znowu do normalnego jak gdyby trybu wrzucania przeze mnie filmików na YouTube. Tyle ode mnie na dzisiaj, bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam, do następnego, hej!